Ale padają od tej aury fajnie. Ale Diablo tak nie będzie padał od aury. Podejrzewam, że najemnik to zginie momentalnie. Bo on ma odporności czterdzieści cztery, no niby nie jakieś takie bardzo słabe, no ale nie no. Nawet jak się wszystko obchodziło i się dochodziło tutaj z przyzwoitym poziomem najemnika, to on i tak padał przy tym Diablo. No chyba że jakoś tak fajnie stanął. I ja byłem w stanie przeżyć te jego ataki, no to wtedy on cały czas, znaczy Diablo atakował mnie, a najemnik mógł go bić tam z tyłu. Ale podejrzewam, że nie będę mógł stać przy Diablo i brać na klatę wszystkich jego ataków. Będę musiał robić te małe kółeczka, czasem trochę uciec, także w pewnym momencie Diablo będzie bił najemnika i najemnik padnie pewnie. Dobra, padają ci ładnie. Padają szybko, ale mi też zabierają życie szybko. Pomimo, że zmieniłem zbroję. O, zablokowałem ten jego atak, jakim cudem. Przecież ja praktycznie zręczności nie mam. Szansa na blok siedemnaście procent. <laughs> Nie no, to nie jest tak źle. Myślałem, że będzie mniej. Trupożercy. Dobra, mówiłem, że może być ta skrzynka tutaj zamknięta jedna, góra dwie. Zobaczymy, czy ją znajdziemy po drodze. Jeśli byśmy chcieli ją znaleźć, to bym musiał tu troszeczkę skręcić. No i oni uciekają, tam się najeść. Zobaczymy, czy mam rację. No nie, tutaj jej nie będzie. Czasami są takie odnogi tutaj właśnie gdzieś. I tam jest skrzynka taka wysoko poziomowana. Może z niej wylecieć coś ciekawego, no ale nie będziemy jej szukać. W sumie to może jej by tym razem nie było. Patrząc na mapkę, to tylko tutaj byśmy mogli przejść jeszcze. Ta skrzynka jakoś zawsze tak po lewo była. I podejrzewam, że tu już będzie... Nie, jeszcze nie. Jeszcze kawałek trzeba się przejść. Ha, tak mi się właśnie przypomniało, ja tam w pierwszym akcie taką zagadkę zadałem. Po zrobieniu questu z Mroczną Wieżą, tam gdzie ta hrabina siedziała, tam Kane mówił, że udało nam się stworzyć nowy rodzaj alchemii. Ja tam zadałem wam zagadkę, o co właściwie Kane'owi chodziło, jaki rodzaj alchemii, co to, co, co, o co chodzi. No i taką zagadkę wam dałem, żebyście się zastanowili, o co tam właściwie chodzi. I w komentarzach odpowiedział dobrze Artownik. Pozdrawiamy Artownika. Artownik to jest nick Artura, o którym mówiłem wcześniej, z którym grałem w Diablo.
W trybie dla zawodowców na stacji. A chodziło o to Kainowi. No, wiele osób myśli, o patrzcie, buty Sigona na golennicę, fajnie, fajnie. Fajnie, jeśli by się jeszcze udało znaleźć rękawice i pasek, takie kombo się wtedy tworzy, takie trio super. No, ale jeśli chodzi o hrabinę i o ten rodzaj alchemii, to oczywiście alchemia to była w przenośni, tam Kain mówił. I nie chodziło mu o sam quest, że tam u, u hrabiny zrobiliśmy coś tam, co nam pozwala stworzyć nowy rodzaj alchemii. Tylko jak się wsłuchamy dokładnie w jego słowa, on mówi, że dzięki naszemu sprytowi i odwadze udało się stworzyć nowy rodzaj alchemii. Czyli jak to w alchemii bywa, o, jeśli chodzi o łączenie różnych składników, to i właśnie tutaj chodziło o połączenie odwagi i sprytu.
Nie mogę nieść nic więcej.
W wyniku czego, jako niby w przenośni jakaś tam alchemiczna formuła, stworzyliśmy jakąś specjalną cechę osobowości, łącząc właśnie odwagę i spryt. Dobra, mniejsza z tym. To były właśnie te dwie skrzynki, o których mówiłem. Akurat żadna z nich nie była zamknięta. Ale właśnie często bywa, że one są pozamykane tutaj. Dlatego wziąłem więcej kluczy, <laughs> chociaż miałem ich osiem, no to raczej wystarczyło osiem kluczy nawet na dwie zamknięte skrzynki. Dobra, skoczymy tutaj sobie. Buty Sigona chyba mają odporność na zimno, prawda? Coś tak mi się przypomina.
Miłego dnia życzę.
A nie na błyskawice, czego potrzebujemy. Tak, na zimno czterdzieści procent, dwadzieścia procent szybsze bieganie, chodzenie, obowiązkowo zostawiamy je. Tarcza, wszystkie odporności dziewięć, mamy dużo lepszą. Mamy odporności siedemnaście wszystkie, a na trucizny dwadzieścia cztery. I zwiększoną szansę na blok, szybszy blok, jakieś tam zwiększenie równowagi, znaczy szybsze odzyskiwanie równowagi. Dwa diamenciki tutaj sobie włożyłem, pamiętacie, przed walką z Durielem. Miałem nadzieję, że coś tam zostawi dzięki temu, ale nie zostawił nic fajnego. O, mamy już dwa topazy, to sobie weźmiemy na przykład rubin taki samotny jest. A topazy stransmutujemy szybciej, wystarczy, że jeszcze jeden wypadnie taki, zwykły. No, zwłaszcza, że też mamy taki, mamy doskonały.
Nie mogę.
No, patrzcie, się nie mieści już tu nic. Ech, trzeba szybko wkroczyć ten w piąty akt i posprzedawać te laski za wyższą cenę.
Pozdrawiam cię.
To sprzedajemy, to sprzedajemy, czaszki nam potrzebne nie są. Wiecie co, no musimy się rozejrzeć koniecznie, pomału już. Za nie tyle bronią, co za jakąś odpornością na błyskawicę, albo w pasku, albo w hełmie. Tu jest jakieś siedem procent, no siedem procent to nic. Nie no, trzeba będzie polować na coś. W krytycznym przypadku po prostu kilka razy wejdę w punkt nawigacyjny i wyjdę, żeby mi tutaj wylosowali jakieś lepsze przedmioty ci sprzedawcy.
Bo inaczej to będzie cienko u tego Diablo z tymi błyskawicami. Znaczy na upartego jakbym zachował jakąś szczególną ostrożność i trzymał palce na tych butelkach, o, zapomniałem tutaj sobie naładować, to pewnie bym przeżył te jego błyskawice. No ale lepiej nie, nie ryzykować w takim trybie gry hardcore. Jeszcze z jeden poziom powinniśmy zdobyć. Mamy dwudziesty czwarty, najemnik ma dwudziesty drugi, jest dobrze. Już nie ma tych trzech poziomów różnicy pomiędzy nami, także on nas goni. Pomału, bo pomału, ale już nas dogoni z pewnością. Zwłaszcza, że zaraz zdobędzie kolejny poziom. Jeszcze kilka zgonów potworków i będzie miał. Może teraz? E, jeszcze nie. Może teraz? O, już ma. Jest fajnie. No i daliśmy mu lepszą broń, częściej trafia, zadaje większe obrażenia, najemnik jest spoko. No i daje nam podstawową aurę obrony. Pamiętajcie, defensywa w trybie hardcore, rzecz święta. A potem dopiero ofensywa, która praktycznie oznacza tylko szybkość zabijania i szybkość przechodzenia gry. Co nam po szybkości przechodzenia gry, jak możemy paść, jeśli nie mamy dobrej obrony? O, się te kamienie sypią tutaj ładnie. No ale dobrze, bo to oznacza szybsze dojście do pryzmatycznego amuletu, co zwiększa naszą szansę na przetrwanie na Nightmare. No, tu są już porządki. <laughs> Wypił normalnie, taki mały paladyn wypił całą studnię jakiejś tutaj dziwacznej, krwawej cieczy. Pewnie połowę wylał. O, jak to ogłuszenie ci mają. Jaka jest w ogóle szansa, że oni mnie trafią? siedemdziesiąt trzy procent. No tak, ale ja nie mam... O, teraz dopiero mam aurę najemnika, teraz będę miał tylko pięćdziesiąt jeden procent mają. Znaczy tylko. Najemniku, chodź tu przecież, chodź, chodź, tędy. Inteligencja tego najemnika jest porażająca. O, najemnik sobie tam pobije z tamtej strony, my tutaj. Najemnik ubezpiecza tyły. Kiedy nie trzeba, to ubezpiecza tyły, a kiedy trzeba iść do tyłu, to on się pcha do, do przodu i ginie. Kolejny dowód na to, że jego inteligencja pozostawia wiele do życzenia. W sumie fajnie by było, gdyby tym najemnikom można było ustawiać jakąś, nie wiem, Jakiś taki tryb zachowań. Czy mają się trzymać blisko naszej postaci, czy mają szarżować na, na, na wrogów, czy coś, czy trzymać się bardziej z tyłu. Tak jak powiedzmy było w Falloutie. Tam można było tym swoim pomocnikom jakieś różne tryby ustalać. Fajne to było. W Diablo trzy by mogli tak sobie u najemników, u najemników zrobić. Jeśli na przykład stwierdzamy, że fajnie nam się walczy samemu, a zależy nam tylko na aurze najemnika, to na przykład ustawiamy mu tryb, żeby się trzymał zawsze gdzieś z tyłu i tylko dawał nam aurę. Zamiast pchał, zamiast pchać się do przodu i co chwilę ginąć tam później. Dobra. Tu już są ci magowie, którzy rzucają klątwy i, i, i czarują. Zobaczymy, czy będą puszczać te... O, puszczają duchy kości. No tak właśnie myślałem. Już tak nie mogłem sobie przypomnieć, czy oni ostatnio je mi puszczali, jak grałem, czy nie puszczali. Pamiętałem tylko, że kiedyś puszczali. Ci magowie kiedyś ogólnie rzucali żelazną dziewicę, podobnie jak niektórzy magowie później w piątym akcie. Żelazna dziewica masakra to była. Bardzo niezbalansowane, to znaczy... Oj, padł. Bardzo niezbalansowane, jeśli chodzi o... Może nie tyle niezbalansowane, co nieuczciwe względem postaci walczących w zwarciu. Bo to nawet pomimo zachowania bardzo dużej ostrożności można było bardzo łatwo paść. Zaatakowało się potworka. I pomiędzy kliknięciem ataku a uderzeniem mogła na, na, na przykład wpaść żelazna dziewica. O kurde. Oni mają bardzo dużą odporność na ogień, wiecie. A ja mam praktycznie prawie sto procent obrażeń od ognia i tak mało obrażeń zadaję im. Weźmiemy sobie tego najemnika.
Dobrze cię widzieć.
No w każdym razie żelazna dziewica, dziewica przegięta była. Pomimo zachowania szczególnej ostrożności po prostu się padało od czasu do czasu.
Witaj.
W trybie gry hardcore to by było straszne. Gdyby ta żelazna dziewica nadal tutaj była, a my byśmy grali w trybie hardcore, to, by, to byśmy musieli cały czas liczyć na najemnika, kazać mu zabijać praktycznie. Ja bym nie, nie ryzykował zabijania tych magów. Właściwie nikogo bym tutaj nie zabijał w tym tam sanktuarium chaosu, bo w każdej chwili jakąś klątwę byśmy mogli dostać. Właśnie żelaznej dziewicy wtedy. A najemnik by mógł sobie co jakiś czas padać. Od tej żelaznej dziewicy byśmy, byśmy go wskrzeszali i się męczyli dalej. No dobra. A i z tą odpornością na błyskawicę trzeba będzie jej szukać, coś czuję.
Witaj.
Witaj, witaj. W ogóle my nie mamy fioletowych butelek. Um, hmm, hmm, koncentracja, jakie te drogie są te berła. No, odporność na błyskawicę. Nie no, będę musiał ją znaleźć. To jest obowiązek. Nawet chociaż, nawet gdyby w zbroi miała być.
Dobra, idziemy ubić tych, tego bossa tutaj. Najemnik by go zabił szybciej, tylko on pada. No, straszną odporność na ogień mają. Straszną wszędzie, w sensie, że dużą. Tak jak Lister i jego paczka. W piątym akcie przed samym balem też mają kolosalną odporność na ogień. Pamiętam, że jak kiedyś dla jaj sobie zrobiłem czarodziejkę z hydrą, <laughs> to te hydry tam im nic nie mogły zrobić. Okej. O, tarcza. Chyba jeszcze jedna kapliczka będzie tam przy samym Diablo. Oby jakaś ciekawa była, która nas wspomoże jakoś przyzwoicie. Nie podoba mi się ta klątwa nad, nad moją głową. Ojej, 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 oj, bardzo mi się nie podoba. Oni uniki mają. To też mi się nie podoba. Dobra, klątwy nie ma. Ale zaraz jakaś będzie. No już na przykład taka. A ta klątwa to całe spowolnienie, to się chyba nazywa zniedołężnienie. Kiedyś tylko spowalniało, teraz jeszcze osłabia postać. Chyba otrzymujemy większe obrażenia i coś tam jeszcze. Że klątwa stała się potężniejsza. Siewca burzy, wysysają nam manę. A mana nam w sumie <laughs> potrzebna nie jest na tym etapie gry. Przy tym stylu gry paladynem, który sobie wybrałem, także ma manę nam mogą zabierać. Giń. Dużo ich tam. A ta klątwa, którą teraz rzucili, to, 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 to chyba wysysanie życia, tak? Ja w sumie mało grałem nekromantą. Jak już grałem nekromantą, no to w sumie się takich klątw nie używa, co oni tutaj rzucają. No może to zniedołężnienie się używa. Ale na pewno nie to wysysanie życia. Beznadziejne to jest. No chyba, że ktoś ma tam może jakiś build fajny pod tę klątwę, ale chyba nie. No i najemnik tam znowu pada. Tutaj będą te pieczęcie, tak? A więc dalej, prosto w legowisko grozy. Więc wiedz, że najświętszy przypadek Diablo chroni pięć pieczęci. Zerwij każdą z nich, a droga do ostatecznej rozprawy stanie przed tobą otworem. Czy jak to tam mówił Hadriel, chłopak Tyraela. Ała. Ten ich ogień się kumuluje oczywiście.
Dobra, cisowa różdżka, sprawdzamy cenę, jaka będzie. Znaczy, jaka może być, będzie, o, będzie ładna cena. Ła, tu znowu ci idą. I znowu ta niefajna klątwa. Zajmiemy się magiem. Mniejszy talizman, super. Przerzucimy miksturki. Dobra. Fajne te katedry tutaj tak super wyglądają klimatycznie, chociaż jak mówiłem w trzecim akcie akurat czwarty i piąty akt mi się najmniej podoba, jeśli chodzi o klimat, ale miejscami ten czwarty akt, te gotyckie sprawy. Super sprawa. Rozetki takie. Czaszkę weźmiemy, ametyst weźmiemy, miksturkę też wypijemy. Hmm. Aj, ci z tym ogniem. Diablo jeden też byli tacy właśnie. Auć. Balrogowie chodzili. Mieli właśnie też inferno. Tak jak tutaj. Trupią głowę sprawdzimy sobie w mieście, znaczy w fortecy. A. Dobra. Idziemy po miksturki, bo tu nie ma żartów. Hmm, Kane, identyfikuj, śmiało.
Zostań na chwilę i posłuchaj.
Nic nie będę słuchał. No, kolejne podejście, szukamy czegoś z odpornością na błyskawice.
Czego ci potrzeba?
O, już halabardy są. Halabardy, fajna sprawa. No, błyskawice, błyskawice, no nic takiego nie ma. Kurczę, no. Dobra, głowa cztery tysiące osiemset. Przecinający łuk to już ten drugopoziomowy, tak? Czyli drugopoziomowy w sensie, że wyjątkowy. dwadzieścia tysięcy różdżka, no to zostawiamy. Obrażenia od zimna. Hmm, chyba nie mamy obrażenia od zimna. jeden, dwa. Zostawię to sobie. Zawsze coś. Troszeczkę spowalnia wrogów.
Czego ci trzeba?
O, czego mi trzeba? Trzeba mi odporności na błyskawice. Stanowczo trzeba mi odporności na błyskawice. Hm. O, tu coś jest dziewięć procent. Jakie to jest przykre. Ajajajajajajaj. Plecak zapchany. Dobra, idziemy dalej. Skrzynka zapchana, kostka zapchana, plecak zapchany. O, demoniczna głowa. Co ona tu ma? Ściana z kości. No, uciekają.
Okej. Zaraz poziom nam wskoczy. I będziemy mieli wtedy dwudziesty poziom świętego ognia. Kolosalny promień rażenia. I duszki. A, duszki słabe. No tu w jednej z pieczęci będzie szef tych duchów. Wezyr chaosu, tak? Wielki wezyr chaosu, czy jak on się tam zwał. On zawsze ma zaklęty ogień, o właśnie tutaj będzie. O, patrzcie, kapliczka z odpornością na błyskawicę. No idealnie na Diablo, ale nam się fuksnęło. Ale wiecie co, mimo wszystko bym kupił coś z odpornością na błyskawicę, bo nie wiadomo, jak ja długo będę z tym Diablo walczył, czy on nam nie będzie sprawiał jakichś problemów. I czy ta kapliczka w pewnym momencie nie przestanie działać. O, patrzcie, trzecia runa Tchul. Ha! Czyli, że mamy runkę Amn w praktyce. Tu jakiś topazik jeszcze nam będzie musiał wypaść, nadkruszony, ale to już nie, nie taki problem. Pewnie na krowim levelu jakiś tam nam się sypnie. Dobrze, runka Amn będzie, to już, już... W razie czego znajdziemy jakąś broń z trzema slotami albo z pięcioma. Sobie zrobimy to Amn Rald Hul albo Amn El It It Tirsol. Nie pamiętam, jakie to były nazwy tych przedmiotów runicznych. Tylko pamiętam, jakie runki trzeba włożyć. Bo te słowa są praktycznie od początku istnienia Diablo chyba. Nie jakieś tam, które doszły w kolejnych wersjach. Okej. Robimy porządki. Tu sami magowie. Tylko z tym lodem trzeba zabić szybko. Padł. Nasza szansa na trafienie Diablo będzie mała, ale to nic. Ale to nic. No właśnie, i dla, dlatego się troszeczkę boję, że ta walka z nim może trochę potrwać. No zresztą zobaczymy. Dlatego mimo wszystko jakąś odporność na błyskawicę chciałbym sobie skombinować. Ale fajnie, że, że, że taką kapliczkę nam tu wylosowało. Hmm, hmm, hmm. Dobra, idziemy tutaj. Tam jest pieczęć z Lordem Deseisem, tak? Taki magik, on ma zawsze chyba fanatyzm. I sługusów tych rycerzy, na których fanatyzm fajnie właśnie działa. Oni się świetnie sprawują z tym fanatyzmem. O Jezu, najemnik. Po najemnika idziemy stanowczo.